Siema. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 4 z tych bolidów z najnowszej serii. W sumie ciężko to nazwać w ogóle, no bo niby to są te Mystery Minifigures, ale jednak są to mini bolidy z Formuły 1, więc ciężko powiedzieć, co to jest. No, wyszła teraz właśnie ta seria. No i no, wygląda to naprawdę spoko. W sumie nie wiem, czy to można zaliczyć do minifigurek. No powiedzmy, no tak teoretycznie to te kaski chyba są na elemencie główki, więc tak teoretycznie niby są to minifigurki. Mamy, że jeden samochodzik jest tutaj w pudełeczku. No i ja sobie takie 4 zakupiłem. Cena to 19 zł. Trochę drożej niż minifigurka, ale to pewnie dlatego, że tutaj mamy aż 29 klocków. W sumie nie aż, no nie jest to za dużo, ale to jest w końcu miniaturowy zestawik. Będziemy sobie je na spokojnie otwierać. No i co? No chyba możemy <laughs> zacząć sobie je po prostu otwierać. Ogólnie to była taka mała wpadka. Jak pewnie wiecie, w pewnym momencie uciął się ta moja budowa. Zostało to spowodowane tym, że po prostu oczywiście pamięć się skończyła, a ja się o tym nie dowiedziałem. Zaraz mi się skończy bateria za to. Muszę być bardziej się przygotować, ale no, otworzyłem w międzyczasie jedno bolida. No i tutaj trafił się Alpine, więc teraz cięcie, zaraz, no widzimy się za chwilkę. Ja będę leciał, chyba polecimy najpierw z tym. Czemu nie? O, w ogóle nie przedłużamy, od razu lecimy z otwieraniem, bo jestem mega podekscytowany. Nie używałem aplikacji, bo wprowadzono jakieś dziwne rzeczy, że ciągle muszę coś kupować, dlatego niestety nie będę tego robił. Znaczy w sumie nie wiem, czy niestety. No po prostu nie sprawdzałem. Niech tak będzie. I już widzę, że trafił mi się bolid, którego właśnie chciałem. Jest to chyba Mercedes, na którego polowałem. Otwórzmy sobie to na bok. Tak, mamy Mercedeska. Zaraz się dowiemy nad tym. A nie, to nie tu. <laughs> Musimy znaleźć gdzieś przód. To jest przód.
Oczywiście mamy logo Mercedesa. Mamy Mercedeska. Mamy... To jest instrukcja, no tak, bo przecież to trzeba umieć składać. Mamy po jednej stronie instrukcję, jak złożyć naszego bolida, a po drugiej stronie mamy oczywiście ulotkę, jakich bolidów możemy się spodziewać w tych po prostu pudełeczkach. Mamy tutaj wiele różnych ciekawych modeli. No oczywiście mamy Mercedesa, inne różne. Ja się na tym niezbyt znam, więc wam nie powiem, ale no widać, że są tutaj te różne bolidy. Złóżmy sobie tego pierwszego. Nie ma co przedłużać, bo mam w sumie mało baterii, więc przydałoby się, abym szybko się z tym uporał. Nie wiem, czy będziemy składać każdego, bo trochę może się z tym zejść, albo po prostu będę robił przy każdym mini speed build. Więc pewnie sobie zaraz no, po prostu będzie speed build. Dobra, więc już znowu się z wami widzę. Było trochę czasu minęło, ale już jestem. Wszystko działa. Trochę oświetlenie inne, ale na to nie wnikajcie. <clears throat> No i tak jak mówiłem, mamy tutaj bolida Alpine. Złóżmy go teraz sobie szybko. No, złóżmy go sobie. Tam już pudełeczko odłożymy. I tak, co my tutaj mamy? No, bolid jak wszystkie inne, wszystkie składa się tak samo. Już kolejnych raczej wam nie będę pokazywał, bo to trochę nie ma sensu.
Więc nasz kolejny bolidzik gotowy. Tym razem bolidzik Alpine też prezentuje się naprawdę świetnie, ale omówię je wszystkie na końcu. Teraz otworzymy sobie po prostu dwa od razu i już one będą bez speed buildu, bo już mniej więcej wiecie, jak to się buduje. No bo jeden w całości, drugi tam troszeczkę urwany. To już wam pokażę po prostu, co nam się trafiło. Oby nie powtórki, słabo by było, no ale zaraz się dowiemy, czy mamy powtóreczki, czy nie. Nie, nie mamy powtórek. Teraz mamy cokolwiek to jest. Nie znam się naprawdę, przepraszam. Nie hejtujcie. Ale trafiliśmy na takiego bolida. Może się dowiem więcej, jak odnajdę element z nadrukiem. Tam zazwyczaj jest napis. Tak to nie będę to wymawiał, żeby tego jakoś nie zepsuć, ale tak to właśnie wygląda. Go też sobie zaraz zbuduję. I zobaczmy jeszcze, co mamy w tym ostatnim bolidzie, w sensie opakowaniu, jakiego bolida trafiliśmy. No, bo fajnie by było się dowiedzieć. I co? I mamy ostatniego, jakim jest. Oczywiście. Nie wiem co, nie dowiem się. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. To jest dokładnie ten. A to nie jest ten Red Bulla? To jest chyba Red Bull. Jeśli to jest Red Bull, to fajnie się trafiło. No. No więc je sobie teraz w sensie no, złożę. No i zaraz się widzimy. Więc tak oto się prezentują nasze bolidy. Trafiłem na bolida Red Bulla, Mercedesa, Alpine i tego czerwonego. Jak mówię, nie wiem, jak to się czyta. Według mnie bolidy prezentują się naprawdę świetnie. Są takie małe. No i po prostu nawet wydaje mi się, że jest to lepszy taki mały zestawik niż te nasze figurki. Oczywiście co kto woli, ale mi się to też również bardzo podoba. Mamy tutaj wiele nadruków. Pokażę na przykładzie właśnie tego Alpine. Tutaj mamy nadruki Alpine, jak i również tutaj logo. No prezentuje się to świetnie. Mamy tutaj taki różowy, ładny bolid, nowy odlew kasku, też oczywiście customizowany w zależności od naszego modelu.
No i mamy tutaj taką białą główkę, więc wzbogacimy się o 4 białe główki. Oczywiście dla figurki białego klocka. <laughs> Mamy ten całkowicie nowy klocek podwozia. Nigdy takiego nie było. No i prezentuje się to świetnie. Tutaj mamy na przykład tego Mercedesa. Również tutaj akurat już gorszy troszeczkę nadruk, ale też jest, mamy nadruk. Tutaj mamy logo Mercedesa. No i też prezentuje się to świetnie. Tutaj mamy tego, który właśnie ma tutaj napis, tutaj logo, no i też wygląda tak samo jak tamte. No i jeszcze został nam ten, oczywiście Red Bulla. On akurat niestety nie wiem dlaczego nie ma żadnych logotypów, no ani tutaj, ani tutaj z przodu. Nie wiem dlaczego tak, no ale tak ktoś postanowił i tak zrobił. Ale ten również naprawdę mi się podoba. Więc wszystkie prezentują się mega dobrze. A właśnie, bym zapomniał. Pokażę na przykładzie tego, że koła również mają nadruki, co też wygląda super. Takie 4 bolidziki. No, według mnie, tak jak już mówiłem, po prostu, no, bardzo mi się podobają. Według mnie jest to trochę lepsze niż minifigurki. No i wydaje mi się, że dosyć opłacalna inwestycja. Szczególnie, że jeszcze niedawno, nie wiem czy to nadal jest, ale jeszcze niedawno w Biedronce była taka akcja, że tam 2 plus 2 chyba na różne tam papiernicze rzeczy. No i Lego niby nie wchodziło jakby w tego, tam jakieś, no takie tam Lego niby nie wchodziło, ale te właśnie bolidziki się zaliczały, przez co mogłeś sobie kupić strasznie dużo za... Chyba mogłeś kupić z 10 takich bolidów za cenę 4 właśnie. Ja niestety nie skorzystałem, bo nie wiedziałem, że takie coś jest, poza tym nie widziałem tego nigdzie. No ale podobno było, no i się dało na takiej przecence kupić. Jeśli to nadal gdzieś obowiązuje, no to myślę, że to jest najlepszy czas na kupienie tego, ale ogólnie przynajmniej jednego warto mieć, bo takie części myślę, że nigdzie no częściej nie będą spotykane i pewnie jak już się skończy ta seria Formuła 1, no to nigdzie już ich nie znajdziecie. No więc co, chyba już wszystko mówione, więc pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, dawajcie łapki w górę, wbijcie na Discord RanxGang. No i co? Żegnam się z wami. Do następnego filmu oczywiście za tydzień. Pa!